Studio HejKaszuby, Robert Jakubek i przyjaciel, mój przyjaciel, ale jeszcze nie ma imienia. Może jakieś tam kiedyś wymyślimy. W każdym bądź razie są to diabelskie skrzypce. A jak diabelskie skrzypce, to Kaszuby, a jak Kaszuby, to Sierakowice, a jak Sierakowice, to Centrum Kultury, do którego chciałbym Was dzisiaj zabrać. W naszym Gminnym Centrum Kultury w Sierakowicach odbywają się spektakle teatralne, przyjeżdżają kabarety, przygotowywane są piękne widowiska dla dzieci, młodzieży, ale też odbywają się koncerty. I o tych kilku koncertach chciałbym Wam powiedzieć. Dlaczego kilku? Ponieważ one są rozpisane na najbliższy czas w kalendarzu Centrum Kultury. Pierwszy odbędzie się już 13 kwietnia o godzinie 17. To w niedzielę, w niedzielę palmową, w niedzielę, gdzie w Sierakowicach odbywa się również jarmark wielkanocny. A w Centrum Kultury o godzinie 17 usłyszymy piosenki takie jak Papierowy Księżyc, Serca Gwiazd, Tin Pan Alley, Dancing Queen czy Mały Elf. Jedną z piosenek Wam zaprezentuję i powiem, kto do nas przyjedzie już w najbliższą niedzielę, 13 kwietnia o godzinie 17 w Centrum Kultury w Sierakowicach. Zanim rozpoczęła solowe życie estradowe, współpracowała z takimi zespołami jak Czerwono-Czarni, Tony, Tarpany, Drumelsi czy ABC. A jej utwór Papierowy Księżyc nuciła niegdyś cała Polska. O kim mowa? O Halinie Frąckowiak. Halina Frąckowiak urodziła się 10 kwietnia 1947 roku. 10 kwietnia, 13 kwietnia, więc w Sierakowicach będziemy mogli jej zaśpiewać 100 lat. Zadebiutowała w 1963 roku na Festiwalu Młodych Talentów w Szczecinie, na którym konkurowała z Czesławem Niemenem, Zdzisławą Sośnicką i Krzysztofem Klęczonem i na którym została laureatką Złotej Dziesiątki. Następnie zdobywała kolejne nagrody na festiwalach piosenki w Opolu i w Kołobrzegu. Najpopularniejsza piosenka, którą nuciła cała Polska, już o niej mówiłem, to Papierowy Księżyc, do której muzykę skomponował Jarosław Kukulski, a słowa napisał Janusz Kondratowicz. Piosenka ma już 40 lat, a my posłuchamy fragmentu piosenki Dancing Queen.
Dancing Queen, jeszcze masz styl i makijaż. Dancing Queen, jeszcze wciąż grasz to, co chcesz. Dancing Queen, tylko jak krzyk cichnie przyjaźń. Dancing Queen, przez własne drzwi trudniej przejść.
Na wyjątkowy koncert zapraszamy już 13 kwietnia na godzinę 17 do Sierakowic, Centrum Kultury. 13 kwietnia to niedziela i ważny dzień w Sierakowicach. W tym dniu, jak powiedziałem, odbywał się też będzie jarmark wielkanocny, a po jarmarku zapraszamy na koncert. Godzina 17, Centrum Kultury i Papierowy księżyc z nieba spadł, skończył się wideofilm. Halina Frąckowiak w Sierakowicach. Zapraszamy. Bilety, jeszcze kilka biletów zostało, więc dzwońcie, piszcie do Centrum Kultury w Sierakowicach. Wszystkie informacje tam zdobędziecie. Kolejny koncert to koncert w czerwcu. Piosenka, która wybrzmi za chwilę, to piosenka pod tytułem Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca. Już wiemy, o kogo chodzi. Eleni. Eleni pochodzi z greckiej rodziny. Jej rodzice Perykles i Despina Milopoulosowie wyemigrowali do Polski w latach 50. po wojnie domowej w Grecji. No i stąd Eleni, taka nasza po prostu. Pierwszy album w formacie płyty winylowej Po słonecznej stronie życia Eleni nagrała z Prometeusem w 1977 roku. Jak czytamy na stronie Centrum Kultury w Sierakowicach, podczas koncertu usłyszymy największe przeboje, takie jak Miłość jak wino, Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, Tylko w twoich dłoniach, Na wielką miłość oraz najnowsze kompozycje z płyty Statek do Pireusu. Piosenkarce będzie towarzyszył zespół w osobach Kostas Zokas i Aleksander Białus. No dobrze, Eleni, czekamy, czekamy w czerwcu, dokładnie 8 czerwca o godzinie 18 ten koncert. Miłość jak wino, troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, Eleni w Sierakowicach.
Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by piękniej żyć.
Coś niesamowitego. Zapraszamy. Bilety zakupić można na stronie www.ekobilet.pl oraz w biurze Centrum Kultury w Sierakowicach przy ulicy Kubusia Puchatka 6A. Serdecznie zapraszamy. 8 czerwca, niedziela, Eleni w Sierakowicach. Przeglądając repertuar Sierakowickiego Centrum Kultury, zwróciłem uwagę jeszcze na jeden koncert, co prawda za kilka miesięcy, bo w listopadzie, ale będzie to taki koncert dla fanów muzyki tanecznej. Już 15 listopada na deskach Centrum Kultury w Sierakowicach pojawi się Marcin Kłosowski. Marcin Kłosowski ma swoich fanów. Jest może mniej znanym wykonawcą, ale ma swoje grono fanów, wielbicieli, wielbicielek szczególnie chyba. I ten koncert odbędzie się w listopadzie, na który serdecznie zapraszamy, bo są chętni, jak słyszymy. A kilka słów o Marcinie Kłosowskim, proszę bardzo. Miłość i pasję do śpiewania odkrył w sobie bardzo wcześnie, jako siedmiolatek. Od tamtej pory świat muzyki nieustająco go pociąga. W 2014 roku doszedł do ścisłego finału w drugiej edycji muzycznego talent show Disco Star. Rok później pokonał wszystkich uczestników i zgarnął główne trofeum. Na koncie Marcin Kłosowski ma wiele tanecznych klipów, znany m.in. z hitu Pomimo burz. Powiecie, ile ma lat? No 30 ma. W 95 roku się urodził, to już takie pokolenie C. <laughs> Dawał się poznać jako osoba uzdolniona muzycznie. Za namową ojca, który chciał sprawdzić muzyczne predyspozycje swoich synów, Marcin zaczął rozwijać swój talent wokalny. Jak sam przyznaje, muzyka stała się nieodłączną częścią jego życia. Przed zdobyciem popularności w Disco Star Marcin Kłosowski zdobywał doświadczenie jako DJ i wokalista na dyskotekach. Oprócz śpiewu artysta posiada również umiejętność gry na organach, co dodatkowo wzbogaca jego muzyczne możliwości. Zapraszamy na koncert 15 listopada o godzinie 19, to jest sobota, czyli sobota listopadowa, to tak przed Andrzejkami, nie? To pasuje. Czekamy na Was w Centrum Kultury w Sierakowicach przy ulicy Kubusia Puchatka 6A. Bilety jeszcze chyba są. Przed nami kolejny koncert, koncert listopadowy i z tego co wiem, to już biletów nie ma. A koncert odbędzie się 7 listopada. 7 listopada, co to jest za dzień? To jest, sprawdźmy sobie, 7 listopada, co to jest za dzień? To jest piątek. W piątek, 7 listopada o godzinie 18 wybrzmi piosenka m.in. Dałabym ci dała. Kto przyjedzie do Sierakowic? Teresa Werner.
Dałabym ci dała całusa słodkiego, ale nie wiem, miły, czy ty tego chcesz?
Teresa Werner zadebiutowała w wieku 16 lat w zespole pieśni i tańca Śląsk, w którym występowała 32 lata. Urodziła się w 1958 roku w Nakle Śląskim, 455 km od Sierakowic. Karierę solową rozpoczęła w 2011 roku wydaniem singla Miłość jest piękna w wydawnictwie muzycznym Eska. Wkrótce wydała album pod tytułem Spełnić marzenia, który uzyskał status platynowej płyty. Tytuł oryginalny, no właśnie, bo historia tej piosenki jest taka, że mamy oryginalny tytuł. Tytuł oryginalny to Dala Byti Dala, czyli czeski tytuł. Autor muzyki Peter Kliment, autorem słów tej czeskiej wersji jest Jan Balas, a autorem słów polskich jest Teresa Werner. Jan Balas urodził się 24 Sierpnia 1951 roku w Nitrze. To jest słowacki muzyk rockowy, gitarzysta, piosenkarz i kompozytor. Jeden z założycieli grupy Modus, a od 1981 roku należy do podstawowego składu zespołu Elan. Zespół Elan, jak sobie tam przeszperałem internet, na przykład nagrał piosenkę pod tytułem Laska moja. To znaczy Kochanie moje. Po polsku Kochanie moje, w języku czeskim Laska moja. Laska moja, tam śpiewają, jesteśmy raną i nożem, jesteśmy prawdą i kłamstwem, my jesteśmy dwoma skami. Różne piosenki, po resztę zapraszam na platformę streamingową Spotify na przykład. A ja wracam do piosenki Dałabym ci dała. Dałabym ci dała i okazuje się, że tę piosenkę wykonuje wielu artystów z Czech. Na przykład taka pani, która nazywa się Jadranka. Piosenka Dala by ti dala, albo Bozanka. Też piosenka Dala by ti dala, no bo dałabym ci dała. Bozanka zaśpiewała tę piosenkę i też chyba wam puszczę fragment na takim koncercie okolicznościowym Muzykanty Hrajte ze Stodoły, czyli muzykanty, które grają w stodole i tam sobie w Lubiance zaśpiewali i zagrali. Posłuchajcie, Bozanka, Dala by ti dala.
Tak ideme, dala by ti dala, je to moja posledná pieseň. Ideme na to. Dala by ti dala. Super, krásne sa bavíte. A poďte so mnou, počúvam. Dala by ti dala, sega čapíra. Už to viete. Mati su mi rekli da ti nimam da. Nek se mi ne srdi moje srdenko. Tuckaj dugo, tuckaj, dugo ti gunko.
Ja kocham cię, wszyscy to wiedzą.
Świetnie, prawda? Teresa Werner zaśpiewa dla nas 7 listopada w piątek w Centrum Kultury w Sierakowicach. Biletów już nie ma. Wyprzedały się na pniu. Teresa Werner, gdzie mieszkańcy Sierakowic i gości usłyszeli, że ta pani się pojawi, bo były plakaty, były informacje na stronie Centrum Kultury w Sierakowicach, na Facebooku. Praktycznie błyskawicznie rozeszły się bilety i chyba będzie jeszcze jeden dodatkowy koncert, ale to już szczegóły w Centrum Kultury. Dzwońcie, piszcie, tam dowiadujcie się o wszystkim tym, co dzieje się w Centrum Kultury, a dzieje się bardzo dużo. Ja dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam ze studia HejKaszuby. Do zobaczenia, do usłyszenia niebawem, bo przecież tyle się dzieje na Kaszubach, a ja jestem na nich z Wami. Do usłyszenia.